<clears throat> Siemaneczko, mordeczki, z tej strony Gołębie Ziutka Budapeszty, nie tylko. I dzisiaj czwartek, 19:41. <clears throat> Kurde. Tutaj się parują górniaki, ale tutaj kingi też są. I woła samica się chyba sparowały w końcu. No jak? Jeszcze do niedzieli jest czas. Ale jak się sparowały, można byłoby ich puścić. Zaraz wam pokażę, co tu się dzieje. Ale już się młode zaczynają kluć. Patrzcie, jak się parują. Jak się te górniaki nie sparują, to ja, jak u dziadka jest ten samiec, co ja parowałem tę samicę, bo to samiec, ten co przyleciał, no to przywiozę go tu i może się sparują, bo jak wyleciały wtedy to... O, widać tamte? Nie widać. To ten. To ona tak leciała za nim. Leź tam, King, do niej. Leź tam do niej. Dobra, idę tam, wam nagram. <clears throat> A tu coś się zmieniło, zaraz wam pokażę. O, ten gruchacz się zrobił teraz. Za mewką grucha, oni tu gniazdo sobie zrobili. Tutaj bok. Tutaj młode już są. O. Ten, gdzie ten tipler? Kurnie raz. Nie wiem. Gdzieś tu jest. Czort. Nie wiem gdzie. Gdzie? Może znowu mi uciekł na górę tam. A nie, tu jest, dobra. O temu tiplerowi miał białe pióro w ogonie. Ale mu wyrwałem to. Bo brzydko trochę wygląda, tak śmiesznie. No. Ten bez pary. Nie wiem. Samicę bym do niego kupił chyba. Ale nie wiem. Pokażę się. Tutaj te mają jajka. To ten. To jak już Budapeszty mają, to zaraz będą albo te. <clears throat> Nie, prędzej o ta para będzie miała. Później tutaj będą mieli, co tam siedzą, Budapeszt z wyszwańcem. Albo te. Postusy. Mewki. Albo wywrotowce, albo mewki. Na samym końcu będą... Nie, czekajcie. Później... A, chwila. Jeszcze tutaj, o, będą. Nie wiem kiedy, tam jeszcze są, nie będę tam szedł. Na samym końcu to będzie... Nie. To, kurde, pogubiłem się od nowa. Budapeszty. Później o tutaj, albo tu. Później będą albo od tej, albo nie wiem. Albo od tych, albo od tych boków, tam na dole, co tam mają.
Albo wywrotowce, albo te będą mieli, później mewki, albo wywrotowce. Później pocztusy. Później te będą się kluć i na samym końcu te. Tutaj sam rzuciłem, ale się trochę king pokąpał chyba. Kurde, ale jedzenia mają tu. To dużo, ale dobra, to im dawać tyle, bo młode mają. Taka oparka i wywrotowców fajna. <clears throat> Słomę im dzisiaj przyniosę. Idę po wodę. Tylko patrzę, co tutaj jeszcze jest. Ale nic nie ma do pary. I te, oj kurde, jakie typlery. Dryery się parują. Te się parują, na jajka ganiają. A, czekajcie, jeszcze kingi będą gdzieś też. Tutaj boki i tu jeszcze. A tam samica bije. Dobra, idę po wodę i po słomę. Parują się kingi tu. Wołają samiec. Te górniaki też się parują. <clears throat> I ja im słomę przyniosłem gołębiom. I ten. Idę im po wodę teraz. Nie straszę tych kingów. Niech się parują. Taki wam krótki film nagram. Że są młode. Idę po wodę i coś dogram. Dobra, dałem im wody. Ale widzę, że czepel lata za tą samicą. Ale nie wiem, jak ona jeszcze długo pociągnie. Bo taka widzę, taka jakaś już mrawa. Zobaczy się. Co ja miałem mówić? A, jak są młode gołębie, to ja zauważyłem, jak ruchają, to to jest ta samica później będzie. A jak nic nie gruchają, dopiero już później, to to będzie samiec. No i już tak zauważyłem. Raz też przetestowałem. Słomy im podałem, niech se noszą na gniazda, niech młode jajka niech składają młode, tak jak Budapeszty już mają. Oni mieli wcześniej. Nie, to oni mieli, nagrywałem też. No to właśnie, o patrzcie. Jak skrzydłem macha do tego kasztana. Zobaczymy, co wyjdzie. Dobra, to będzie na tyle dzisiejszego odcinka. Będzie na tyle. Tutaj dane, tu też dane. Będzie na tyle dzisiejszego odcinka. Może coś dogram jutro. Może wypuszczone będą, może wcześniej wrócę. Patrzcie, jak woła. No dobra, zostawcie komentarz, łapkę w górę. I widzimy się w następnym odcinku, który odbędzie się niedługo. <clears throat> Dobra. Na razie.